Wkładamy odbicie, aby sprawdzić kontrolę poprawności działania zapalarki. Zawieszamy je na tylnej ścianie i przechodzimy do włączenia zapalarki w trybie testowym na sterowniku. W menu głównym sterownika przytrzymujemy przycisk menu. Następnie klikając strzałkę w dół, zjeżdżamy do zakładki tryb testowy. Klikając przycisk menu, wchodzimy do zakładki. Ponownie klikając przycisk menu, zjeżdżamy do zakładki z nazwą zapalarka. Klikamy strzałkę w górę, aby zrobił się on. Jeżeli widzimy odbicie, oznacza to, że zapalarka jest poprawnie zamontowana. Po zakończeniu kontroli musimy uważać, ponieważ odbicie może być gorące. Do wymiany zapalarki odkręcamy osłonę zapalarki. Zdejmujemy osłonę. Wyciągamy zapalarkę. Rozpinamy na kostce i zakładamy nową zapalarkę. Należy włożyć głęboko około centymetra. Zaciskamy gumką szczelnie. Zakładamy osłonę zabezpieczającą. Na koniec zamykamy osłonę zapalarki.